Siemano Eluwa, dzisiaj gramy sobie.
Dzień dobry.
Dzisiaj gramy sobie.
Dzień dobry.
Adaś ma do otworzenia Big Boxa, ale jak Adaś otworzy tego Big Boxa, to pierwsze zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ale Adaś otwiera Megaboxa i nie ma nic.
Nie Megaboxa, Beatboxa.
Big Boxa, ale nic nie było. Adaś gra na innym koncie. On.
Dałem się złe do dzieciata.
Edgar bardzo głośno krzyczy. Przywitaj się z twoim
Nic nie widzę przez twój. Kiedy ona się typnęła?
takiego. Ma chyba do typania. Wiecie co do typania.
Wiesz, bólu, że ja mogę się uleczać, się to zaczyna to z bicie.
Adaś w ostatniej chwili zabrał piłkę. Czekajcie.
A teraz to co ultem, widzowie. A teraz to co ultem i zobaczycie. Wiecie, co robi ult?
Widzicie coś?
Bo każdy wie, co robi ult. To nic nie widzę. Zasłaniasz telefonu, zasłaniasz telefonu, telefonu, zasłaniasz telefon.
To będzie odcinek 5-minutowy.
Nie, 15-minutowy.
Nie będziemy. Ostatnio mieliśmy nagrać 10-minutowy, a trwał 17 minut. No widać coś w ogóle, było też tak daleko, że telefon, że nic.
Jeden raz chcieliśmy nagrać odcinek na laptopie, ale nasza siostra przeszkodziła nam.
To było ostatnio. Dobra. Mieliśmy krótkie cięcie.
Podawaj piłkę! Podawaj! Szybko strzelaj!
Takie właśnie z Adasia kolegów nuby. W drużynie takich ma nubów. Ja w ogóle się nie ruszają, tylko stoją jak łosie. Przepraszam, ale chyba się tak mówi.
Ta Shelly mnie na dwa hity bierze. Coś.
Ta Shelly mnie dobija. No bo gorzej jest z bólem. Ale zabił tą. Adaś ma wygraną teraz w 100%.
Dawaj piłka na 5 sekund.
I nawet ma gwiazdę gry.
Strzelaj! Nie strzeliła, była za daleko.
Ale tak wygrywasz.
Ja też nie robiłem falę pucharków na tego bitbocza i 60 pucharków.
Nabił sobie, Adaś teraz nabił sobie dzisiaj 40 pucharków i 60. Ile to się równa?
O nie, ja mam ale ja mam Dela, mam Edara i mam Shelly, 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 Edara, Shelly, Tubula. A ile będę mieć Leona? Truta, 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 szarcza, szarcza, szarta.
Przestań śpiewać.
Tolet, to tolet, będę mieć R, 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 R. O nie! Teraz to wam przyznam w łeb. Ale, pa, odsuń ten telefon albo siadnij tam se na dół. Się bo, lecę na ciebie.
On nie miał ani jednego Bartusa. A wiecie, że Byron, jakby Edgar załatwił Byrona, to by Byronu nikt nie wziął.
Który to jest Beron?
Byron, nie wiesz, ten drugi zatruwający typ. Patrzcie, to tu mam. Adaś chce trafić tę legendę. Adaś właśnie tę legendę chce trafić.
Razem z załatwiłem z Edarem złym.
Adaś tę legendę chce trafić.
Nie Leona.
No, że ona powie.
Amber, bo Amber jest najlepszą. Nie.
Po prostu Amber to ostatnią dodali z legendy, dlatego jest ostatnia. A ostatnią postać masz tą, którą masz najwięcej wyrangowaną. A Edgara masz najbardziej wyrangowanego.
Bo na nim szóstą moc.
No raczej nie masz do jego Star Powera,
Oni dobrze to?
bo masz dopiero na nim szóstą moc.
Shelly załatwiła macza, to Shelly miała tam łapę, kurde.
Bo ma
Strzelacie, typi? Czy nie?
Oni nie.
Czy się boicie?
Oni nie umieją grać.
Czy że Edar wam pomógł?
Oni nie umieją grać.
Oni chcą, żeby Edar nim pomógł, ha?
No i Edgar,
Ej, ja sam trytnąłem i piłka poleciała. A teraz wypróbuję. Pokażę wam, na ile hitów trud bierze.
już pokazywałeś to w jednym odcinku.
No i co? Oni nie, ale nie oglądali tego.
A ci, którzy nie oglądali, niech sobie zobaczą. Tego odcinka, jak kiedyś pokonywał krukiem bossa. Widzieliście ten odcinek, to
Patrzcie, bierze, patrzcie.
3000, 3000, 5000, 4000. Ale kruk jest dobrym.
Już załatwiłem. Ale bez pamięci, widzicie? No!
<laughs> A ty masz 2400 HP.
Na zdrowie! O nie!
A jak on mówi wow, wow, wow.
Ała, ała, ała. Teraz. Ja na mojej mamy telefonie. Patrzcie, to już mam. Bo
Ale na innym telefonie masz 4,5 tysiąca.
i będę się mieć czytał, zrobi to. I mam, bo wiecie co, na mamy telefonie już mam wszystkie rzadkie. Wiecie co?
Wszystkie bardzo rzadkie.
Mam Franta. Na mamy telefonie mam też Franta. Tutaj. I teraz Dranta.
Came. It's my name. It's my came. Roza!
Podawam moją najśmieszniejszą minę, patrzcie. Zabiją mnie przez tą głupią minę.
Za 2 minuty będziemy kończyć odcinek, bo będzie 15 minut.
Dawaj mi piłkę!
Oni prawie strzelili.
Daj mi tą piłkę, daj mi tą piłkę. Masz 3000. Strzelaj.
Barley strzelił, Diego 900.
Nie barley.
To przecież Barley. <laughs> Ty nie masz Barleya.
Kocham was, widzowie. A więc do zobaczenia na pa, pa!
Biliście.